To znaczy, to nie jest tak zupełnie do końca wszystko jasne, dlatego że emocje w poligrafii wszystko jedno pojawiają się i te emocje, o których już kiedyś rozmawialiśmy, Wojtku, one w marketingu powinny być wykorzystywane. Izo? Zapadła cisza. Dobrze, drodzy Państwo, to my spokojnie sobie zaczynamy. Niezbędnik poligrafa Mirosław Pawliński. Witam wszystkich bardzo serdecznie i chciałem powiedzieć, że takiego podcastu jeszcze nie było. Po prostu nie było do tej pory. Naszymi gośćmi dzisiaj Izabela Talmont, Wojtek Mataczyński.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i teraz wyobraźcie sobie, guru marketingu w poligrafii mamy na miejscu i możemy sobie pogadać o różnych takich rzeczach, nie tylko w poligrafii, ale z doświadczeniem takim, o jakim mogą sobie pomarzyć tylko niektórzy. Kochani, możemy zacząć?
Bardzo proszę.
Super. Emocje, Wojtku?
Są bardzo duże, Mirku, szczególnie w walentynki.
To tak, wiem. To już się wydało, kiedy nagrywamy.
No cóż, niestety, trochę trzeba odkryć tej kuchni naszym słuchaczom.
No i będzie wszystko później na mnie, że nagrywamy z takim wyprzedzeniem. Iza.
Emocje są bardzo ważne, to na pewno.
Słuchajcie, a
Można je budować na wiele sposobów.
jak to jest z tym marketingiem i emocjami? Na ile to wszystko powinno ze sobą funkcjonować?
Myślę, że emocje w marketingu i w ogóle w komunikacji do naszych followersów, do ludzi, którzy śledzą nas, naszą markę, naszą firmę, czy naszą markę osobistą, są niezwykle ważne, ponieważ jeżeli nie byłoby tych emocji, jeżeli by to było pozbawione ich i byłby to taki po prostu płytki przekaz, to po pierwsze było to by niezwykle nudne. To znaczy tego by się nie dało oglądać. Zresztą sami dobrze wiecie, jak to jest, jak ktoś czyta do nas coś z promptera. To jest telegram w zasadzie. To nie ma racji bytu we współczesnym świecie. A w takim gąszczu informacyjnym, w którym żyjemy każdego dnia, my wszyscy szukamy trochę.
Tak delikatnie to nazwałeś, gąszcz informacyjny.
No staram się być taki delikatny, no.
Iza, słyszałaś? Niesamowite.
Myślę, że poszukujemy w tej dżungli takiej autentyczności, czegoś takiego spojrzenia troszkę właśnie od kuchni, bo taką dobrze sklejoną papkę marketingową, którą podają nam wszyscy dookoła, Myślę, że już nie wszyscy, tym bardziej po prostu świadomi słuchacze i widze, nie chcą tego oglądać. Tak? To myślę, że to już ta faza minęła.
Ja myślę, że w ogóle emocje to nie jest coś, o czym się mówi wprost w marketingu, tylko jakimiś subtelnymi działaniami, takimi trochę niezauważalnymi dla naszego odbiorcy, my te emocje tworzymy. I tutaj się zgadzam z Wojtkiem, że właśnie takie mówienie wprost, podawanie tej papki marketingowej i powtarzanie tych samych sloganów, tych samych schematów, tego samego przekazu nie buduje tych emocji. I teraz ja może podam taki poligraficzny przykład, że jeżeli wszyscy mówią o pięknych wydrukach w poligrafii, to gdzie tu już są emocje? To jest takie mówienie wprost, bez jakiejś takiej obróbki, bez ciekawego podania. I ja często też nawiązuję do gabinetów stomatologicznych, którym się ostatnio przyglądam, gdzie wszyscy pokazują, że tu będziesz mieć piękny uśmiech, rytuał uśmiechu i pojawiają się takie hasła. No i jak wszyscy mówią o uśmiechu, no to gdzie tu są jakieś emocje i wyróżnik, tak, który będzie wpływał na odbiór. Oczywiście każdy chce się ładnie uśmiechać, mieć proste zęby, ale może trzeba to trochę inaczej podać.
Właśnie, może warto zapytać, po co ma się uśmiechać, w sensie po co mu jest ten uśmiech, do czego on ma doprowadzić?
Właśnie. I czy na pewno każdemu zależy w ogóle na uśmiechu?
Być może to jest, tam zawsze jest jakaś historia i uwielbiam ją odkrywać za każdym razem właśnie w przekazie, nie wiem, jakichś moich ulubionych marek, tak? Czy jakichś rzeczy, które zaskakują nas. Czasami produkt potrafi opowiedzieć swoją historię w tak nieoczywisty sposób, który po prostu jest pochłaniający i od razu jakoś, wiecie, wartość jego rośnie w tak po prostu w drastyczny sposób. Dam wam przykład. Byłem ostatnio z rodziną na wycieczce w fabryce Wedla. Nie wiem, czy byliście w Warszawie w takiej.
Jeszcze w tym muzeum nie. <laughs>
To szczerze polecam. Tam po pierwsze to jest po prostu niesamowite miejsce, żeby je zobaczyć, ale po drugie, po przejściu pewnych etapów, po zobaczeniu tych wszystkich, powiedzmy, niesamowitych rzeczy, dochodzicie prawie pod koniec do sali, w której sadzają was i proszą, żeby obejrzeć krótki film. I ten film opowiada historię pracowników Wedla, którzy pracują tam od 40 lat, 30 iluś lat. Opowiadam historię pani Bernadety, która ręcznie robi torciki wedlowskie, słuchajcie, na cały świat. One są ręcznie robione. Opowiada historię ludzi, którzy pracowali przy pierwszych ptasich mleczkach. Po 8 minutach, bo to dłużej chyba nie trwa, wychodziliśmy z łzami w oczach razem z moją małżonką, bo to było coś naprawdę niesamowitego.
I przyznam się teraz szczerze, Wedel to nie była czekolada, którą podnosiłem jako pierwszą z półki. Natomiast po tej historii, po tym doświadczeniu już nigdy nie będę patrzył na nią w ten sam sposób. Po prostu ranga, ta głębia, która została stworzona przez tą historię, w jakiś sposób wytworzyła emocjonalną więź pomiędzy mną, konsumentem, a produktem. I to w taki krótki sposób. No to była, wiecie, to było krótkie doznanie, tak? Ale to zostanie ze mną na zawsze.
Ale to też trochę tak pokazuje, że napawa to jakąś dumą, że taki brand mamy w Polsce, chociaż nie jest to już <laughs> nasz krajowy brand, bo nie jest w polskich rękach. Ale to są właśnie te emocje, tak, które tutaj próbujemy nakreślić. Myślę, że to jest fajny, Wojtek, przykład. I zobaczcie, że emocje też budują jakąś więź z marką, właśnie z produktem. Także
To jest taki oddzielny temat, bo te emocje tak naprawdę budują pewnego rodzaju markę na rynku. Budują markę nie tylko produktu, markę danej firmy, ale też markę tych osób, które tam są zaangażowane w tworzenie tego wszystkiego. I często o tym zapominamy, ale skoro powiedziałeś a propos Wedla, to ja miałem niedawno okazję odwiedzić muzeum w Katowicach i byłem zaskoczony nowoczesnością tego muzeum, jak jest przygotowane, naprawdę rewelacyjnie. Nie wiem, czy byliście, ale po prostu oczy szeroko otwierałem, a ponieważ z poligrafią jestem związany od wielu, wielu lat, więc patrzyłem na eksponaty, które tam są wykorzystane w tym muzeum, czyli te wydrukowane, te opakowania, gazetki, ulotki. Słuchajcie, mega, po prostu, nie wiem, no, chodziłem i co chwila robiłem jakieś zdjęcie, żeby zachować sobie to w pamięci i na pewno wybiorę się jeszcze raz, bo to jest taki przegląd tego, co się wydarzyło w poligrafii, że no wow, nieprawdopodobne wręcz.
To jest właśnie fajne, jak jest takie story, w ogóle jak takie, czujesz takie domknięcie. Tam w tej fabryce, w tej Muzeum Wedla, w tej fabryce też był taki motyw na końcu, pokazywali stare opakowania, stare właśnie jakieś wydruki reklamowe i obok tego było właśnie model tych nowych torcików wedlowskich, który ewidentnie nawiązuje do czegoś tam sprzed 60 lat. I jak tak na to spojrzałem, to myślałem, wow, ale ekstra, że ktoś po prostu zaczerpnął z czegoś, co już kiedyś było i tak, wiecie, takie pełne koło, nie wiem, no po prostu to od razu tak się przyjemnie, cieplutko robi na duszy, na serduszku.
Ale odwiedziłem też taką drukarnię w Poznaniu. Przepraszam, Iza, że nie dam ci teraz do słowa dojść. Pod Poznaniem, przepraszam. I wiecie, co mnie zaskoczyło?
Nie wiemy.
Piękne zdjęcia z historii tej drukarni, które są w korytarzu w momencie, jak się wchodzi i przechodzisz tym korytarzem do biura i te zdjęcia wiszą, pokazują pracowników, całą historię tej drukarni. To jest niesamowite i one są podpisane. Nieprawdopodobne. Jest taka drukarnia i naprawdę można się zatrzymać i popatrzeć sobie na te zdjęcia.
Ale to czasami warto właśnie zastanowić się, do czego można nawiązać, żeby te emocje zbudować, tak? Bo tutaj podajesz przykład historii drukarni, a zobaczcie, też niektóre miejsca w Polsce są tak charakterystyczne, że można też podpiąć się pod miejsce, budując jakąś historię. I mi przychodzi na myśl akurat Łódź, nie wiem <laughs> dlaczego. W Łodzi jest sporo drukarni, przynajmniej tutaj jakby z branży Flexo. I Łódź jest fantastycznym miejscem z bogatą historią, gdzie było bardzo dużo przemysłowców. Okej, jest słynna z włókiennictwa, ale dlaczego nie podciągnąć też pod tę historię tak, przemysłu i budować marki wokół tego wątku, czy na przykład nawiązując do literatury i ziemi obiecanej, tak? To może być ziemia obiecana dla drukarni i też już jest jakaś historia, jakieś story i wytwarzane są emocje. To jest kwestia znalezienia jakiegoś pomysłu, super wątku. Ja trochę się śmieję, bo jest taka pani,
Co widać? My to widzimy.
jest taka pani, która ustawia restaurację i prowadzi słynny program w telewizji i wiem, że ona nie jest lubiana, ale czasami trzeba być taką Magdą i znaleźć pomysł też na drukarnię i czymś zaskoczyć i te emocje zbudować, a uważam, że ona mimo różnych spojrzeń ludzi robi to marketingowo naprawdę ciekawie.
Słuchajcie, do tej Łodzi to ja jeszcze odniosę się, ponieważ mam taki dobry przykład. Jeżeli chodzi o Łódź i o pomysł na to, jak można by było zareklamować miasto, zupełnie przypadkiem, ponieważ mam małe dzieci, trafiłem na coś takiego, na takie słuchowisko Kot Mundek na tropie. Słyszeliście o tym?
Nie?
Wydaje mi się, że to jest chyba jak współsponsorowane przez miasto w jakiś sposób, natomiast to jest bajka o kocie, który jest detektywem i podróżuje przez Łódź i zawsze dzieje się coś wokół zabytków w Łodzi i wokół jakichś miejsc tam, jakby, które są charakterystyczne dla tego miasta, które są z reguły zawsze głównym bohaterem jakby tych miejsc, tak, że tam coś skradziono albo w tym miejscu coś się wydarzyło.
Nie.
I historia tego kota, który coś tam po prostu robi, jest fascynująca dla dzieciaków. Przy okazji przemycają, powiedzmy, te piękne miejsca w Łodzi. Ja sobie pomyślałem, że to jest genialny pomysł, po prostu genialny pomysł na to.
Ale to, przepraszam, że ci przerwę, ale wiesz, z tym kotem to mnie naprowadziłeś, przecież Łódź jest też znana ze szkoły filmowej, więc zobaczcie, film, sztuka, piękno, poligrafia, czy to się nie kojarzy?
Jasne. Jedziemy do Łodzi, słuchajcie.
Nie, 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 nie. Do Łodzi nie. Zostajemy w Warszawie i za moment wracamy do naszej rozmowy. Naszymi gośćmi Izabela Talmont i Wojtek Mataczyński.
To czemu nam tych emocji brakuje tak w poligrafii, powiedzcie? No bo jak patrzycie na świat zewnętrzny, to ta poligrafia jest taka płaska.
Nie, no myślę, że nie jest płaska, natomiast
Obrazowo to określiłem.
myślę, że jest tak, że w jakiś sposób to powiedzenie, że szewc bez butów chodzi, jest jakby no strasznie trafne dla poligrafii, bo już parę razy na ten temat rozmawialiśmy. To jest niesamowite, że branża, która zajmuje się reklamowaniem wszystkich i wszystkiego dookoła, sama jest w jakiś sposób no tak pozbawiona instynktów reklamowych dla samych siebie. Nie wiem, z czego to wynika. Jest naprawdę, jest grupka, mała grupka drukarni, które jakoś tak to rozumieją i z tego korzystają, a pozostali jakby są nie tyle nawet źle nastawieni, co po prostu ich to odstrasza, paraliżuje jakoś tam, nie, lepiej nie, jakby po co? My tutaj, my swoje robimy, nie, no dokładnie, po co to robić, to nie ma co.
Ale tego nikt nie kupi. Nie. No.
Pamiętam, że jeden mam taki przykład, że była drukarnia, która naprawdę świetnie sobie radzi, świetnie funkcjonuje i szyldu nie było, w sensie nad głównym wejściem nie było szyldu żadnego, znaczy on chyba gdzieś był, ale nie było komu go zawiesić jakby, nie? Jakby, no bo po co to? Wszyscy wiedzą, gdzie mają przyjść jakby, nie? I sobie pomyślałem, no tak, no <laughs> wszyscy, o których wy wiecie, to wiedzą pewnie, ale ci, których moglibyście pozyskać albo być może szukają czegoś, no to nie trafią. I ostatnie słowo, taki pan w internecie, którego bardzo podziwiam, pan Paweł Tkaczyk, ostatnio publikował taki ekstra cytat, że firma bez reklamy, nie korzystająca z reklamy, to jest jak mruganie do dziewczyny po ciemku. Nikt oprócz nas nie wie, co robi.
Widziałam to. <laughs> To chyba nawet w jakimś newsletterze przyszło.
Genialne, tak? <laughs> Tak.
Cudowna sprawa.
To doskonałe.
Można to, tak, ale spuentować to można również wytwórnią papierów wartościowych w tym sensie, że nie akurat tą firmą, tylko <clears throat> zupełnie innym stwierdzeniem, że reklamę bez pieniędzy robi się tylko w mennicy. Trzeba o tym pomyśleć, po prostu mieć to z tyłu głowy, że jednak reklama to nie jest tylko działanie reklama, grafika, ale to jest dużo, dużo więcej elementów, to są właśnie emocje. No jak pokazać opakowanie, którego nie dotykamy, które nie jest tłoczone, złocone i tak dalej, i tak dalej. No przecież to trzeba dotknąć, żeby w ogóle...
No, kwestia znalezienia jakiegoś pomysłu na to, jak to przedstawić, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale kilka lat temu został uwolniony też rynek energii. Niektórzy do tej pory jeszcze nie załapali tego.
Znaczy nie pozbierali się chyba. <laughs>
<laughs> I pojawiły się pierwsze reklamy telewizyjne właśnie producentów energii. I jak pokazać prąd? Prąd, który płynie gdzieś tam i jest nienamacalny. I na przykład jedna z firm pokazała To był chyba taki przekaz błękitny prąd, błękitny, czyli lepszy, bo błękitna krew. I no, od razu takie przedstawienie w nietypowy sposób właśnie czegoś nienamacalnego, tak? A propos tego, że nie da się tego dotknąć, za to można pięknie zwizualizować obrazami w poligrafii.
Jasne. To jest dokładnie, myślę sobie, że opakowanie, nawet kartonowe, tak, białe, wydrukowane bez jakiegoś specjalnych efektów, można by było zareklamować w taki sposób, że co ono wywołuje, jakby po co się z nim dzieje potem. Ono może być kawałkiem papieru czy kartonu, ale może być też podarunkiem. Już ma jakąś większą wartość, ale może być podarunkiem na rocznicę, jeszcze większa wartość. Może być podarunkiem na rocznicę dla kogoś bardzo ważnego, kogo już na przykład nie ma, tak? Więc z kawałku kartonu przeszliśmy do czegoś, co już jest jakiś tak, wiecie, trochę ciary idą, nie?
Delikatnie.
Delikatnie, ale naprawdę to nie jest jakieś niemożliwe, żeby stworzyć historię, taki storytelling do czegoś, co wydaje się, tak jak Iza mówisz, pozornie trudne na przykład do zareklamowania, bo jest niewidoczne, bo jest takie właśnie unikalne.
Ale też jest tak, że wiele osób ma pomysły, tylko nie realizuje tych pomysłów z różnych powodów.
Bo się boi na przykład.
Bo się boją.
Tak, najczęściej. A my uważamy tak redakcyjnie, że wszystkie pomysły są fajne, cudowne, rewelacyjne, tylko niektóre można zrealizować nieco szybciej, a niektóre nieco później. Po prostu muszą sobie poleżeć, odpocząć, przygotować się, zebrać informacje i tak dalej, i tak dalej, żeby można było uruchomić po prostu coś, co jest związane bezpośrednio z emocjami albo z potrzebami danej grupy, no bo tak na to trzeba patrzeć.
No to też jest kwestia takiej dojrzałości w firmie, tak? I ja na przykład często spotykam się na szkoleniach z taką sytuacją, że uczestnicy mają świetne pomysły i widać, że pojawia się jakaś tam idea, aż tętnią, a potem jest taki komentarz, ale właściwie po co?
Aż tętnią, nie?
Przecież szef i tak się na to nie zgodzi. Więc myślę, że tutaj to przygotowanie też właśnie i zrozumienie w ogóle do czego są te emocje, tak?
Niedawno spotkałem takiego cudownego szefa drukarni z Warszawy, który przyznał się, że jest wybitnie tym hamulcowym, jeżeli chodzi o swoją drukarnię, ale uwaga, dotarło to do niego dopiero po jakimś czasie, jak zobaczył efekty wszędzie dookoła, tylko nie u siebie przy biurku. I na produkcji, i w biurze, u wszystkich pracowników, tylko nie u siebie. Zawsze jak wchodził do swojego gabinetu, widział totalny bałagan i stwierdził, nie, Kaizen sprawdza się wszędzie, tylko nie u mnie. Muszę coś z tym zrobić. I nagle poprosił kolegów, koleżanki z pracy, których zatrudniał i mówi, wiecie co, przepraszam was bardzo, ale to ja jestem tym hamulcowym i ja sobie dopiero teraz zdałem sprawę z tego, co ja robię. Proszę was, działajcie. To wy macie pomysły.
Ale fajnie, że to zauważył.
Tak, to jest niesamowite. To jest właśnie to, że pojawiły się u niego emocje w momencie, jak wszedł do drukarni i nagle się zaczął rozglądać dookoła i mówi, coś tu jest nie tak, kurczę.
Kwiaty dla tego pana.
Kwiaty? Wow, to jest wygrana w totolotka. Ja zawsze twierdzę, oddał całą inicjatywę swoim pracownikom. To jest niesamowite, naprawdę. Oni zaczęli się szkolić, uczyć, edukować klientów swoich, sami siebie edukują. To jest nieprawdopodobne wręcz. Zresztą, nawiasem mówiąc, umówiliśmy się na podcast, bo jak on to opowie sam, to będzie dopiero się działo. Izabela Talmont, Wojtek Mataczyński, naszymi gośćmi. Za moment wracamy do naszej dalszej rozmowy. Ale mówimy dzisiaj tylko o tych pozytywnych emocjach, prawda?
Tak.
Zdecydowanie.
Myślę, że tak. Myślę, że spektrum emocji pozytywnych jest bardzo szerokie. Rzeczywiście dobrze by było, żeby nasz brand nie kojarzył się z czymś smutnym. Chyba że jesteśmy zakładem pogrzebowym, ale znam taki, który naprawdę świetnie sobie radzi ze swoim marketingiem w taki sposób, <laughs> że po prostu aż chce się umierać.
My chyba znamy, Wojtek, te same historie.
Ale... <laughs>
<laughs>
Tak, ale zobacz, bo to jest po prostu, to jest niesamowite, że można właśnie z czegoś takiego, AS Bytom, tak? Ja nie jestem pewien, czy dobrze tą nazwę.
Tak, ze Śląska.
Tak, no niesamowite po prostu, co ci robią tam ci ludzie.
Tak.
I to można zrobić w niesamowity sposób. Można zrobić różne reklamy, można zrobić różny branding, można zrobić coś naprawdę poruszającego, takiego, co po obejrzeniu masz łzy w oczach. Tutaj na przykład kłaniam się Allegro z ich reklamami świątecznymi. Można zrobić też Malaga tiki-taki kasztanki dla kolegi i koleżanki i to też będzie działało i to też jest spoko.
Bo tą melodię i tak wszyscy pamiętają.
Jasne, ale chodzi po prostu o to, że ważne, żeby jakby po prostu nie spinać się też trochę, że to musi być za każdym razem po prostu jakieś złoto, coś. Najważniejsze, żeby to było w zgodzie z nami, tak? Żebyśmy czuli, że to rzeczywiście reprezentuje nas, bo wtedy znowuż dotykamy tej autentyczności i ta autentyczność zawsze będzie powodowała, że generuje pozytywny odbiór nas. Jeżeli my staramy się spiąć i stanąć i mówić do kamery jak Jaruzelski, no to niestety nie zadziała. Nie? Nie będziemy mieli takiego przekazu, który ludzie potraktują, wiecie, zostało wygłoszone przemówienie. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby słuchacz miał, czy widz miał szansę zaglądnąć trochę do kuchni, poczuć się częścią tego projektu i co najważniejsze, że w tym naszym przekazie ten klient wiedział, gdzie jest jego miejsce. Że my nie opowiadamy tylko o sobie, tylko my opowiadamy historię, w której klient ma główne miejsce.
Udział, po prostu.
Tak.
Znaczy klient powinien się identyfikować trochę, tak, z tym naszym planem na te emocje, z tą całą historią.
Dokładnie.
I z jednej strony masz rację tutaj, Wojtek, że to powinno wyjść od nas, to co my czujemy, a z drugiej strony jak są też młode marki, które dopiero powstają i podchodzą do tego naprawdę bardzo profesjonalnie i kształtują ten branding, no to też trochę pod grupę docelową, tak, żeby jednak to trafiło. Bo też pamiętam taką historię, jak zrobiliśmy badania konsumenckie dla marki medycznej i wygenerowaliśmy dużo insightów, takie trudne słowo, insighty konsumenckie. <laughs> Wojtek się śmieje.
Wyjaśnij od razu, o co chodzi, proszę cię.
Wojtek mnie rozumie. <laughs>
<laughs> No tak, ale wyjaśnij trochę naszym słuchaczom.
No takie, ja to zawsze mówię na szkoleniach, że to takie myśli, przekonania, trochę jakieś takie stereotypy, które siedzą nam w głowie, tak? Nie wiem, dla mnie takim insightem jest nawet powiedzenie, klient ma zawsze rację, tak? Mamy takie przekonanie, że wszystkim się wydaje, że klient zawsze wszystko dobrze wie. Ja się z tym do końca nie zgadzam, bo uważam, że nie.
Albo że u nas tak się zawsze robiło.
<laughs> Albo u nas się tak zawsze robiło, dokładnie.
A ja się z tym w ogóle nie zgadzam. Ja absolutnie patrzę na to zupełnie inaczej i proszę was, ja się w ogóle z tym nie utożsamiam.
Ale dlaczego?
Ale słuchajcie, wrócę jeszcze do tej marki medycznej i tam wygenerowaliśmy bardzo dużo takich insightów, takich jakichś tam przemyśleń właśnie kobiet, bo to grupa to były młode matki. No i co się okazało, że nie wszystkie insighty były silne w danej grupie. I na przykład marka miała pomysł, żeby budować pozycję swoją w taki sposób, że matce, młodej matce też należy się czas wolny, że może wyjść do lekarza, do kosmetyczki, że to nie jest taka mama siedząca, wiecie, w domu zamknięta. No i dalsze badania, kolejne kroki pokazały, że no, trzeba być bardzo ostrożnym, bo niektóre mamy będą no, takie trochę wzburzone, że jak to dziecko nie jest najważniejsze, to jest egoistyczne podejście, więc jakby ten egoizm był trochę potrzebny, ale też, żeby nie przeholować, więc jakby tutaj było takie żonglowanie trochę tymi insightami i potem budowanie już tego brandingu i tego, jak ta marka ma być postrzegana.
Znaczy, chciałem dodać tylko, że rzeczywiście we współczesnym marketingu trzeba zwracać na bardzo dużo rzeczy uwagę. Teraz jest kwestie politycznej poprawności, sytuacji. To cały, jakby przede wszystkim marketing jest tak dynamiczny i sytuacje na świecie są na tyle dynamiczne, że my zawsze musimy brać to pod uwagę.
I wielość narzędzi dostępnych, bo to trzeba uważać.
Tak. Ale Mam taki zabawny dla mnie przykład, że kiedyś musiałem bardzo mocno kogoś przekonywać do tego, że nie możemy zrobić granatowej, wybuchowej promocji w momencie, kiedy toczy się wojna na Ukrainie i właśnie jakieś drony wpadły w jakieś budynki, no bo to po prostu nie będzie działało. To jest taki przykład, że trzeba mieć zawsze świadomość tego, że kontekst może być różnie odbierany przez wszystkich dookoła i musimy mieć pewną świadomość tego, że musi być taki przestrzeń dla jakiejś tam neutralności, tak, w tym wszystkim.
Tak, a dzisiaj wydaje mi się, że to jest dosyć trudne, bo jednak bardzo dużo marek wchodzi gdzieś w te takie aspekty społeczne, polityczne. Ja na przykład sobie też często zadaję pytanie, czy to jest dobry kierunek. Ja zawsze, zawsze mówiłam moim zespołom, że od polityki trzymamy się z daleka, ale są marki, które świadomie wchodzą w taką tematykę społeczną. Natomiast no, gdzieś tam sobie myślę, że zawężają grupę trochę docelową, ale faktycznie zgadzam się, że tutaj trzeba być bardzo ostrożnym.
Teraz już nie mogę się doczekać, żeby zadać wam to pytanie. A co wy myślicie teraz o Tesli? Nie pytam o jakby poglądy, tylko co myślicie o tym, że Elon Musk, angażujący się w politykę w jakąś jedną konkretną stronę, posiadający tak potężną markę, jaką jest Tesla, spolaryzował swoich powiedzmy potencjalnych konsumentów, tak? Co o tym w ogóle myślicie?
No bo Wojtek, wbiłeś się w moje przemyślenia z <laughs> urlopu, <laughs> bo ja sobie też zaczęłam zadawać pytanie właśnie, jak to wpłynie, tak, na tę markę, bo zobaczcie, to też jest taki ciekawy wątek, jak człowiek, tak, który odpowiada za tę organizację, jak sam może wpłynąć, nawet nie branding, tylko sama postać właściciela, tak, i tego, w jaki sposób on postępuje. No ja powiem szczerze, mi się pojawiło dużo znaków zapytania. Nie chcę tego rozwijać, ale dało mi to dużo do myślenia.
Ja myślę, że daleko nie trzeba szukać, bo kiedy spojrzymy na naszą branżę, to też trochę tak jest, tylko jeżeli się dobrze rozejrzymy i zaczniemy to dokładnie analizować, to zauważymy i takie postacie, i takie firmy, które w podobny sposób funkcjonują. Ktoś mi kiedyś zadał pytanie, dlaczego nie? Ja mówię z bardzo prostego powodu, bo nie pozwala mi etyka. Etyka tego, że pracuję w redakcji, etyka tego, że tworzę content dla różnych grup, które mają bardzo różne poglądy i ta etyka nie pozwala nam na działanie w tych obszarach i tak ustaliliśmy w redakcji i tak to robimy i tego się trzymamy. Nie ma możliwości.
No to jest też zasada dziennikarska. Przynajmniej tak mnie uczono. Obiektywizm.
Tak, to powinno być. Dobrze, ale to palec w górę jest, kochani, ale wiecie
Oho, palec w górę jest, już poważnie się jest.
Czy to znaczy, że czas się
dlaczego?
Tak.
kończy?
Ale, kochani, chciałem wam bardzo, bardzo podziękować za tą rozmowę, bo naprawdę była mega interesująca i inspirująca i wiem, że Tak naprawdę tylko żeśmy dotknęli niektórych tematów i widzę po waszych minach, że emocji byłoby dużo, dużo więcej, ale to powiem na końcu. Iza, bardzo ci dziękuję.
Ja też dziękuję, bo to była fantastyczna rozmowa.
Wojtku?
Ja też bardzo dziękuję i troszkę nie chcę, żebyśmy kończyli. Możemy nie kończyć?
Wiesz co, możemy nie kończyć, a może inaczej. Umówimy się na kolejne takie spotkanie i naprawdę tam pojedziemy w inne obszary zupełnie. A ja, drodzy Państwo, chciałem Wam powiedzieć, że do tego podcastu specjalnie dołączę po raz pierwszy i mam ogromną prośbę. Obejrzyjcie ten film i powiedzcie, że ta poligrafia Was nie interesuje, że to w ogóle produkt, którego byście nie kupili. Obejrzyjcie go, proszę. Mirosław Pawliński, niezbędnik poligrafa. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia w następnym tygodniu.